Elo, elo! Pamiętajcie, z kodem Bladii 10% zniżki w sklepie Genesis. Sprzęt komputerowy, sprzęt gamingowy dla prawdziwych graczy. Panie Plak!
Gdzie jest Bladii?
O, znowu się spotykamy!
Łoto!
Woo!
On się wystraszył!
No nic dziwnego, bo jestem strasznie przerażający!
O. No.
Wow.
Patrz.
<laughs> Wow, dzisiaj jest wielki dzień.
Gwiezdne wojności są dzisiaj.
Dzisiaj mamy oficjalnie, dzisiaj jak to oglądacie, jest wielki dzień poświęcony Gwiezdnym Wojnom, tak?
No.
Nie wiem, czy wiecie.
Tak, tak.
No i dzisiaj dlatego będziemy testować gwiezdnowojnowe pojazdy, co nie?
Ładnie. Gwiezdnowojnowe pojazdy, tylko nie wiem, jak to lata w ogóle.
To w ogóle, ta na pewno strzela, to tego mogę być pewien. Strzela z karabinków, a jak lata? No, lata. Ale jak?
Właśnie, jak?
Dobra, ja zaraz to opanuję. Na bank się uda. Patrz jak pędzę.
Jak to
Jak błyskawica.
Jak to lata?
Widzisz? Patrz jak pędzę, jak błyskawica. Dobra, ogólnie nie, no nie lata jednak.
<laughs> Ja spróbuję w powietrzu to odpalić, może poleci.
Poczekaj. No, mój się rozwalił już. O, lata! Nie, dobra! Lecę prawie!
Ja lecę! Tylko góra dół nie wiem, jak się robi.
Ja też nie wiem.
A, strzałkami! Strzałkami lata. O, jak to kozacko lata, gościu.
Ach, mój się chyba popsuł. Poczekaj. <laughs> O, dobra, strzałkami?
Lata. Ta, strzałeczkami. W lewo, prawo, góra, dół i się tak obraca. Tylko musisz się pojawić w powietrzu, odpalić sobie alt.
A jak się polawić w powietrzu?
No tak, na ziemi.
O, lecę, o kurde, lecę, lecę!
<laughs>
Ja, tak może się też smokiem latało, a my byliśmy upośledzeni. O, cholera, i się rozbiłem, cholercia. No nie wierzę, i się rozbiłem. Dobra, to nie tak łatwo się lata.
No.
A to może tak samo się tym smokiem latało, nie wiadomo.
Może, może.
Lecę, dobra!
Jo!
I my lecimy.
Gościu! Jak to śmiga.
Ej, no profesjonalnie, panie.
Naprawdę fajny.
Tu, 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 tu.
Ten samolot jest dobry.
Cholera! <laughs> Nie wierzę!
Wow, rozbiłem się.
Rozbiłem się!
<laughs> Nie.
To nie tak łatwo się steruje, panie Plax.
No dobra, biorę kolejną maszynę do testu. Myślę, że to jest fajne, ale trudne do sterowania bardzo. Bardzo trudne. <laughs>
Odpalaj! Jest, udało się, wow!
Jeszcze się tam męczysz?
Ja tutaj uczę się sterownicza. Tak pewnie samo się tym smokiem sterowało, obstawiam.
No pewno, chodź zobaczysz.
Tu... Patrz, jakie obroty robię! Wow!
Gdzie ty jesteś?
Patrz, jakie obroty robię, widziałeś to?
Ło, jak się kręci, skubany.
I patrz teraz, coś ci pokażę, poczekaj. Zrobię teraz taki przewrót, o, taki wiesz, w powietrzu.
By, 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 by. Ja sobie idę.
Ja to jestem prawdziwy sterownik.
By, by.
Profesjonalny. Tu, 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 tu.
Gościu!
Patrz na to, jak ja latam, jak...
Patrz, co tu się odbywa.
Dawaj na lotnisko. Ło, dźwięki się zepsuły z działka, tak bardzo tu wszystko hałasuje.
<laughs> Wyskoczyłem z pojazdu, umarłem.
<laughs>
<laughs> Dobra, co tu się takiego dzieje ciekawego?
Roboty na nogach.
Wow, roboty na nogach! Widzę, że...
Ale świrują o zdrowo. Woo!
Panie, bo tu musisz tak na spokojnie, patrz na mnie jak idę.
Pa.
Patrz, patrz na mnie jak ja chodzę, patrz jak spokojnie. To ty tak hałasujesz?
Co ty gadasz? Patrz na mnie. To wszystko tak hałasuje.
Panie Plax, przestań tak hałasować.
Aaaa!
Ja to ściszam grę jeszcze bardziej, bo ja nie wytrzymam zaraz.
Pa, jak tańczę. No, to jest masakra z tymi dźwiękami czasem.
No.
Ojeju.
Nie no, zobacz, klasa jak ja prowadzę, co nie? To jest profesjonalny maszyna, profesjonalna maszyna krocząca.
No wiem, wiem.
O.
Odstrzeliłem ci coś chyba. Chyba nogę.
Chyba tak, chyba mi odstrzeliłeś, ale nic mi nie jest!
<laughs> Ło!
<laughs>
Nic mi nie jest, no. Tak, totalnie się nic nie stało.
Nie no, nie mogę, jeszcze muszę ściszyć. 10%?
Jo.
Bo widzę, że to się nie, inaczej się nie da, co nie?
Chyba biorę inną maszynę, bo ta jest okropna. Wiesz?
Proszę, panie Plax, co ty gadasz? Świetnie się sprawdza, zobacz, chodzi się, klawo się chodzi, elegancko.
Ta. Świetna jest.
Zobacz jak chodzę.
Ja nawet tu słyszę, jak hałasuje.
Można strzelać i można obracać działkiem.
O.
<laughs> No, dobra. No, nie no, jest elegancka maszyna, tak gwiezdnowojnowa.
Czemu się palę? Mi ta maszyna nie chce jeździć.
Pozbara mu się pozbierać, co? Co nie chce jeździć?
Maszyna nie chce jeździć, no.
Bo to lata.
Bez sensu.
Co nie chce jeździć? Chodzi ci o tego klocka, co tutaj postawiłeś?
O. A, dobra, już wiem. Siadaj!
Wsiadłem, jestem w środku!
Cześć, idziemy w kosmos.
Ej, a mogę jakoś wejść na górę?
No pewno. Nie wiem jak.
Poczekaj, to zaczekaj chwilę, wyląduj. A, umarłem. <laughs>
O nie. Teleportuj się na górę.
Nie, da się A, dobra, da się, no tak.
Ta, możesz bez pojazdu tak wskoczyć, o.
O, poczekaj. Poczekaj. Kurde.
No, postaram się zahamować.
Poczekaj, bo to nie jest takie łatwe. O!
O, siema.
Jestem, dobra, patrz! Ej, widzę jak...
Tam działko nawet jest.
Ja widzę, że jak tutaj jest... Ej, da się do działka wejść, spokojnie.
Strzel do czegoś.
Dobra, zaraz strzelę.
Dawaj.
No, o, poczekaj, jak to się...
Rozwalando. Prrr.
Tylko jak to się obraca.
Może na alcie.
No właśnie, próbuj... A, tak, na alcie.
O, jest.
Bu, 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 bu.
Wow.
Prawie to zniszczyłem.
Uuu.
Dawaj trochę wyżej, trochę wyżej dawaj.
Nie, to się nie wywrócimy. Nie da się, to się buja już teraz.
Dawaj, podwyż, podwyż ten próg.
O nie, pa jak się buja.
Podwyż, albo zaraz przywalimy w ziemię.
Ale to nie da się.
Musi się dać, panie Plax, nie gadaj głupot.
Wow, ajaj, ajaj.
A, tym się obraca, strzałkami znowu. Kto to wymyślił w ogóle?
O kurczę. Jo, lecimy.
Klasa.
Ru.
Tutaj pełna sterowność jest, z tego co widzę.
No chłopie. Bardzo ładny pojazd.
Tu, ja tu mogę w pełni sterowniczość jest, co nie?
A ja się buja.
Tu, mogę budynki niszczyć. O, coś tam, dysk tam chyba wypadł.
Ło.
<laughs>
<laughs>
Dobra, podwyż sterowność, do góry dawaj.
Dobra, nie ma problemu. Teraz jesteśmy najwyżej jak się da.
No to dawaj.
Witam.
O, jaki zestaw.
Odpalam. I lecimy.
Dobra.
Fru, na pewno nie spadniemy na dół. Nic z tych rzeczy. Oj.
Dobra, ja tutaj zestrzelę te paliwo.
Ojejku, ojejku, spadamy.
<laughs> Dobra, wznoś się, wznoś się!
Ała! A! Ojej.
A, klasa.
To jest tak jakby poduszkowiec, wiesz?
Klasa.
On nad ziemią delikatnie tylko może lecieć chyba.
Klasa.
Ła! Ała!
Nie.
Ła!
Co poszło nie tak? <laughs> Ej, w ogóle wywaliło mnie w powietrze. Tak, w kosmicznie.
Gdzie jesteś?
Lecę coraz wyżej! Coraz wyżej słońca jestem!
O nie.
Nie wiem czemu, ale wystrzeliło mnie tak daleko, że jestem po... Nie wiem, no wystrzeliło mnie w kosmos generalnie.
Oj, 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 gościu.
Naprawdę mnie wystrzeliło w kosmos. O!
Wiem, czego potrzebujemy.
Żyję!
O, gościu.
Czego potrzebujemy?
Nie pytałeś o to, ale potrzebujesz tego.
Gdzie jesteś?
Okej.
Na tym? Na lotnisku?
Na lotnisku czekam na ciebie.
O! Rzecz, o którą nie pytaliśmy, ale której potrzebowaliśmy.
A. Ło! Tu masz walnięcie.
Czyli wielka jeżdżąca głowa tego Darth Vadera.
A.
<laughs> O tak. No ja czuję generalnie niesamowity potencjał.
O, gościu. Jakie to ma walnięcie.
Walnięcie, oj tak, walnięcie to ma.
No.
Panie Plax, przywitaj się z moim strzałem.
Pam! Ale dostałeś w oko.
Myk! Wielka wojna!
Ja.
Ej, czemu ty trafiasz?
Ja.
Ja nie mogę w ciebie trafić!
Gwiezdne Wojny.
Gwiezdne Wojny tak wyglądały. To jest wersja, to jest niskobudżetowa wersja Gwiezdnych Wojen. <laughs> Gwiezdne Wojny, ale z małym budżetem.
Dwugłowy Vader.
Tak to wyglądało.
Da.
Kurde, nie mam już działek. Dobra!
O nie.
Dobra, Lord Vader musi przeżyć! Nie zabijesz mnie, panie Plax!
<laughs> O nie.
Dobra, spierdzielam z tego miasta. Żegnaj, panie Plax! Nic mi...
Jadę za tobą.
Jest... O, dzień dobry, starszy bracie Lord Vaderze.
A. Cześć. Py. O nie.
<laughs> Ale już działek nie mam w ogóle.
Musisz się naprawić.
<laughs> Co? O?
Użyj mocy.
Autoregeneracja!
Już ci to poszło.
No i działa to.
A. Szybka ucieczka. Prrr.
Patrz, jak teraz tego rozwalam drugą, tego klona Vadera rozwalam fałszywego.
O nie. Co? Ja, to twój brat bliźniak.
Dobra, nieprawda? Jest tylko jeden Lord Vader może być w tym mieście. Myk, myk, myk i taranowanko!
<laughs> A, nie masz koła.
Ja ci zaraz pokażę, kto tu rządzi.
Ja. Pyk. O, jestem pasażer na gapę. Dzień dobry.
Dzień dobry. A, nic nie zrobisz.
Kradnę ci klocki.
Zostaw te moje klocki, zaraz cię rozstrzelam.
Ja. A.
Jestem potężna głowa Lord Vadera.
A nie!
Zaraz ci pokażę, kto tu rządzi.
Potrzebuję jakiegoś pojazdu, który cię zniszczy bez problemu.
A, nic nie jest w stanie pokonać moc Lord Vadera! <laughs>
O, teraz nie masz szans. Co to się stało?
O nie.
Czekaj, bo mi wzięło jeszcze raz Vadera. Daj mi moment.
<laughs> Nie ma szans, jestem zbyt potężny.
Pyk, ciu.
O, rozwalił się Lord Vader sam z siebie.
Czy ty to widzisz?
O! Tak, widzę to.
Nie. Okej. Jakie to jest wielkie.
No, o nie, maszyna, gigantyczna maszyna krocząca.
Bo mogę głową obracać.
Możesz i możesz nawet strzelać prawdopodobnie. Jesteś...
A.
Ale nigdy mnie nie pokonasz, jestem Lord Vader! <laughs> Czemu ty latasz?
Jakie to jest wielkie. To.
<laughs> Czemu ty latasz, ja się pytam.
Idę do ciebie, patrz. Pam.
Widzę właśnie. <laughs>
A, to już nie chodzi, to tylko tak chodzi. O, ale powoli idę. A.
Ej, czemu ja celuję w górę? Ja nie powinienem celować w górę.
Co?
Weź to zniszcz, o.
Zaraz się na głupi łeb wywrócę. O nie. Co tu się dzieje? Ta maszyna.
Moja głowa też się jakby popsuła. Nie strzela takie już dla starych czasów.
Ta maszyna jest jakaś mega dziwna. Bardzo.
<laughs> Daj, weź obsłuż, ja ją obsłużę, bo ty musisz nauczyć się tutaj obsługiwać.
No i jest tam powolna maszyna, możesz ją wziąć sobie.
Ja widzę tylko leżącą taką póki co.
Ale to weź ją i postaw z powrotem, bo u mnie ona nie leży.
Ugh. Dobra, poczekaj, muszę do niej wejść, okej. Dobra, postawię ją sobie.
No.
O! No i panie, ja to zaraz ten.
O. Uj. <laughs> U mnie już leży. To jest chyba...
Tak, leży ewidentnie, poczekaj chwilę, bo ja muszę tutaj nad tą konstrukcją. No i dupa, o, dobra.
O.
Poczekaj, jestem w maszynie, dobra, nie ruszaj się, teraz tak.
Jak ona świruje.
No bo ona musi się nauczyć się nią chodzić, patrz, ona jest taka powolna. Bęk, jeden kroczek. I drugi, i drugi, i drugi kroczek zaraz będzie.
Tak jest.
Będzie drugi kroczek. Będzie drugi, drugi kroczek. Ale mogę głową ruszać, mogę w dół ruszać.
Patrz. Brrr.
Ja to jestem taką, wiesz, stabilną. Dobra, zaraz tam... O, tu mogę strzelać.
No, o, jak... Ała!
A wow! <laughs>
Ała! Coś ty zrobił.
Ja zrobiłem? Nic nie zrobiłem, nie wiem, co się stało.
O, skubany.
Panie Plax. Nie mam pojęcia, co się stało, ale maszyna krocząca właśnie wybuchła.
Jo.
<laughs> Nie ma co.
No ładnie.
No, ta maszyna krocząca nie była jednak dopracowana.
No, troszeczkę była dziwna.
<laughs> Się okazało.
Jak ona się pali teraz.
Troszeczkę tak. No, totalnie zniszczona.
Okej.
Siemanko.
Mam swoją...
Ej, weź wyląduj, ja tam wejdę sobie do ciebie.
Musisz się teleportować.
Dobra.
Ło, no co to było?
Teleportowałem się. <laughs> Panie Plax, musisz to naprawić. Tak.
Nie wiem, ta maszyna znowu jest jakaś dziwna.
Dobra, ja tu wskakuję na pasażera.
Śmiało.
Ach, o, a ty odpalaj i lecisz, co nie?
O, pompuje się.
Dobra, dawaj, odpalaj.
Dobra.
To jakiś przycisk jest nawet, switch.
Leci.
Nie wiem, co to jest za przycisk, ale muszę nacisnąć to.
Też nie wiem.
Nie działa chyba ten przycisk.
Nie działa?
Chyba nie działa. Pomimo moich mocy ten. O, no dawaj trochę wyżej może.
No nie da się, jesteś za ciężki.
Strzałkami na pewno się da, mówię ci, dawaj strzałkami, da się na pewno.
Nie da się.
Panie Plax, a, dostałem!
<laughs> Potrąciła cię maszyna chyba.
Potrąciła mnie maszyna, mimo że byłem na niej.
O nie.
<laughs>
<laughs> O, testy zderzeniowe, popatrz.
Testy zderzeniowe i... Bang!
Wow!
Klasa, przetrwało.
Co ty przeżyłeś?
No mi nic nie jest, Plax. No ja to niezniszczalny jestem, no.
O, ja też. Mi też się nic nie stało.
Ja to niezniszczalny człowiek jestem, tak tam nie mówią, patrz, klasa.
<laughs> Tak. Tak mówią.
Ej, to co, no to chyba już jeśli chodzi o gwiezdnowojnowy event, to chyba mamy to za sobą.
Potwierdzam. Tak.
No, tak właśnie przebiegał Wielki Dzień Gwiezdnych Wojen. No, elo.
Co to było? <laughs> Jeczka, pa.
<laughs>